Hej, e, dzisiaj ponowna odsłona e, grania z synem.
Siema, siema.
<laughs> No, zostałam znowu namówiona, namówiona na,
A tutaj. Dołącz.
na Steal a Brainrot.
Ja mam brr brr patapim.
Dobra, idziemy sobie latać.
Ej, czekaj, ja, ja ci ukradnę.
O, cześć Maksio Gorylu. A, ja tak, ja muszę właśnie polować na tamtego, jak on się nazywa?
Ej, ja mam go.
Masz go? A, czyli ja mam ci go wystylować.
Chodź. Tak.
Ej, czemu ty masz trzy piętra w ogóle?
No bo mam takiego rebirfa. A to dużo zbieram.
Gdzie on jest?
Teraz mam z Udindindidunem, no.
To jest brym brym pat... A. A to nie, ja myślałam, że brym brym patapim to jest ten taka pałka. A to jest taki z nosem dużym, taki ten. No, nie umiem.
Zresztą ja jeszcze nie rób rebirfa, to ja ci zestiluję Cocofanto.
A, a czemu mi zabierasz kokofanto? Halo!
No, żeby, bo jak zrobisz rebirfa, to ci on nie będziesz go miała. Dobra, rób. Czekaj.
Co ty mi zrobiłeś?
No bo ja mam takie fajne brońki.
Ale czemu ty mi bronisz w moim, znaczy brońkami w moim tym?
Czekaj.
Ja ci zaraz tu odrodzę. Potrzebuję teraz tak, Trulimero, Trulicina i szympanzini bananini. Banani, ba, bananini. A Trulimero, Trulicina to co to jest?
Ej, chodź na chwilę do mnie.
Nie mogę teraz, bo muszę kupić sobie Bandito Bobrito. Ale co ty mi zrobiłeś, Max? Ej.
Dobra, już nie będę.
No czemu mnie tutaj ciągniesz na sznurku? Puść mnie, bo ja chcę iść. Czemu mnie na sznurku? Za... Możesz we mnie nie strzelać, bo... O, chcę tego.
Nie kupuj byle jakich.
Chcę. Rila, rila, rila.
Patrz, ile dają pieniędzy. Bo to jest
Ale jak... O, ja chcę świnię.
A ona daje dziesięć na sekundę.
No, o, bombardilo. Dobra, kogo ja tam miałam mieć? Żeby było dobrze?
Trulimero. A weź. Jeszcze.
Czemu ty jesteś tu u mnie i ja nie mogę się w ogóle poruszać? Możesz przestać siedzieć u mnie, przesiadać, nie masz swojego...
Ja przecież nie jestem u ciebie.
Nie masz swojego domu?
Patrz. Latam tu.
A tu?
<laughs>
Ty nie masz swojego domu? Czekaj, co ja tam potrzebuję?
Trulimero Trulicina. Ty jak wygląda Trulimero Trulicina?
Jest u mnie.
A, no to idę sobie wystyluję od ciebie.
Masz Trulimero?
Kto to jest? Gdzie on jest?
Koło mnie. Ten gold.
A, okej.
Trulimero możesz sobie wziąć. Cocofanto Elefanto na razie możesz.
Ale po co mi? Ja nie chcę tego!
On jest potrzebny. Żebyś so-,
No nie, ja potrzebuję Trulimero Trulicina i...
ale żebyś miała więcej.
Ale jest ciężki, ledwo go niosę.
To nie o to chodzi w tej grze. Bierzesz mi tego swojego?
Czekaj, bo idę po tego, co potrzebuję. O te... Tego złotego. Max!
Dobra, już nie będę.
No ale dlaczego mnie ten... Mnie wyprądziłeś prądem?
No bo to są bronie w tej grze. Nie używasz sobie myszki?
A nie chcę, żebyś mi broniami ten...
O! Zbierz sobie kasę. Szybko.
Poczekaj.
Bo tu się bazini, bananini, bobombini, good.
O, jest szympanzini bananini.
Ozbieraj kasę.
Ale mam!
Nie masz.
To kup mi go.
No to weź sobie kasę, weź z Cocofanto. Z tobą to grać? Nie wziąłeś kasy z Cocofanto. No nie wzięłaś.
Wie, no, <laughs> no ale ja biorę! A, a, ale tamten mi przeleci i nie ten. I nie w końcu go nie wezmę.
Szybko. Idź.
Ale jest jeszcze?
Jest.
Nie, wchodzi już do tego! O, kupiłeś.
Możesz sobie wziąć jeszcze, żeby od razu do swojej bazy.
Jak go? A podkupić ci go mogę.
No.
Hi, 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 szympanzini bananini. Podkupiłam ci go.
Będziesz mogła od razu chyba zrobić mi, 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 mi.
O, balerina cappuccina! Bo tak jak było wtedy. Szympanzini bananini, balerina cappuccina. Li, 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 ra. Nie.
Odrodzenie? Ile potrzebujesz hajsu?
Jeszcze nie.
Ile potrzebujesz hajsu? Zobacz sobie. Weź ode mnie coś dobrego.
Dużo.
Weź tam.
Nie, ja sobie sama będę zbierała. Nie pójdę na łatwiznę.
Wszyscy youtuberzy tak robią.
Ja nie jestem youtuberem.
Ty nie jesteś prawdziwą youtuberką.
Nie, nie będę. O, jaki śmieszny, ja chcę go. Hihi. To to mi przeszedł po mnie.
Nie wiem.
Koko, to coś tam.
Ej, wiesz, że ja mam niewidkę? I mogę skakać.
Ta, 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 ta. Ej, ja mam też schody na górę. Zobacz.
No, ale masz Ale tam tylko jedno miejsce masz.
Ja też mam piętro. Ale mam pięterko. Widzisz? Co? Baza jest zablokowana. Dobra. O nie, spadłam, ale nic mi się nie stało. Idę pieniądze zbierać. Wypłata, proszę mi dać moje pieniądze.
Jakie znów pieniążki?
Czy ty znowu mnie wyrzuciłeś z mojego własnego domu? Max!
<laughs> Dobra.
Ale ty też możesz kupować bronię. Weź sklep.
Ale ja nie chcę tak grać, żeby sobie utrudniać. Ja chciałam grać, żebyśmy razem grali, a nie, że utrudniać sobie nawzajem.
Dobra, dobra.
No dobra, dobra, już drugi raz mówisz dobra, dobra. I w ogóle ta muzyka mi się nie podoba, jest taka...
A mogę ci ostatnią rzecz zrobić?
Nie.
Ostatnią.
Nie.
Proszę. Ja tu nie jestem.
Nie, proszę mi, proszę mi tu nic nie robić, ja chcę sobie spokojnie po...
A wiesz, że ja nie jestem w, w, w twojej bazie?
No, u siebie jesteś.
Patrz to. Ej, stój tam, gdzie jesteś. Patrz to.
Gdzie ty jesteś? No tu, no. Czemu ty znikasz?
<laughs> Mam niewidkę.
Dobra, myślę, że na tym etapie można się pożegnać. Pograłam sobie trochę.
E, mama.
Zagrała, zagrałabym jeszcze w coś innego. O, ten z dużym nosem, chcę go. Śmieszny jest.
E, zbierz sobie hajs.
Burbum. Burbum, patapim.
To może będziesz miała na rebirfa.
Nigdy nie rozumiałam te, tego, tych fenomenu tych rebirfów.
A nie masz jeszcze, dam ci coś.
Nie, nie mam. Ale nie chcę, sama sobie nazbieram. No i dużo nie brakuje.
No już troszkę jeszcze poczekać.
Bo co, bo chcesz jeszcze pograć?
No, bo z tobą się fajnie gra w Steal a Brainrot.
No. Bo nie umiem i wygrywasz. <laughs> No to na pewno fajnie.
Dobra, już ci nie będę tak robił.
Trzeba grać koleżeńsko, słuchaj, tak żeby każdy miał fan.
Dobra, już będzie koleżeńsko.
Hmm. Gdzie tam biegniesz ty, gorylu? Co ty tam skaczesz? No, zbieram gotowe. Chyba już mogę rebirfa zrobić, tak? Nie, jeszcze nie, dwanaście chyba potrzebuję.
dwanaście. A to jeszcze w tym odcinku będziesz miała.
No, jeszcze chwilę. No. Ja jeszcze szybko sobie w coś innego zagram na tym odcinku. Wiem nawet w co. W to, co lubiłam zawsze grać.
Na serio?
No. A wiesz co? Zgaduj.
Wiem.
Co?
W kapibarce.
Nie.
A w co?
Chociaż może bym umyła kapibarę. Ale nie, myślałam bardziej o tej, yy, co jest ten rolnicza taka ta.
Nie, nie.
Co się zbierało plony. Wiesz, które?
A, a.
Dobrze, że ci tego nie zrobiłem.
O, mam dwanaście, nie mogę rebirfa? O, jeszcze dosłownie trochę, dobra.
A nie, jeszcze nie rób nawet rebirfa, bo stracisz.
Czemu? Chcesz kokofanto chcesz zabrać?
No.
No to zabierz sobie kokofanto, bo ja robię rebirfa. Zaraz.
Już masz?
Nie, zaraz będę robiła właśnie.
No to weź mi daj dla znajomych.
A nie, he, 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 nie dam.
No to sobie dasz.
O, co ty zrobiłeś? Czemu mnie wyrzuciłeś z mojej... Proszę wyjść z mojej bazy. <laughs> Proszę. Proszę wyjść z mojej bazy.
Nie masz już kokowana.
Dawaj mi mojego kokofanto!
Nie masz bata. Nie, nie dostajesz bata.
<laughs> Dobra. Rebirth.
Ostatecznie robisz rebirth.
Rebirth. Dobra, tutaj kończymy.
Glorbo i...
Tutaj kończymy. Jeżeli chodzi o stealabrainrot. Wrzucam szyb...
Co potrzebujesz? A, dobra, wiem.
szybciutko wrzucam się na... Mm, szybciutko w... wrzucam się na coś innego, a dosłownie na chwilę. Boże, jakie to są strachy. Mm. Polecam, kontynuuj, o. dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, nie. Znaczy to możemy zagrać z któregoś odcinka, może jutro zagramy.
Ale to w to się długo gra, tak z godzinkę albo więcej.
No tak, no to, no to dlatego mówię, że to jak będzie mniej więcej czasu.
Trzeba wtedy live'a.
No.
To będzie takie, ale ja będę musiał wtedy grać na Xboxie. Uwierz mi, ja nie umiem grać na telefonie.
Mm. <laughs> Ja w ogóle nie umiem grać. O, jest rolnictwo.
Co gramy? Bo ja z tą zagram.
Ja tylko trochę, pozbieram sobie i ten. I koniec. Czekaj, tutaj się tak samo chodzi i rusza, tak, no. O, ja pamiętam, że lubiłam tą grę.
No to było oczywiste. O, a zobaczę, czy mogę zrobić prywatny serwer.
Do tego?
No.
A po co?
Byśmy sobie zagrali. Akurat
To się tylko zbiera ten, no nawet nic nikomu ukraść nie możesz, bo to jest...
koło siebie jesteśmy.
Tu się nawet nie kradnie sobie, tylko to ten. Gdzie koło siebie? Ty ja u ciebie teraz schodzę?
Nie.
To ty jesteś?
My jesteśmy koło siebie. Nie.
No to gdzie jesteś?
Ja jestem po twojej lewej stronie.
Okej. O, mamy ten ulepszenie. Pium, pium, pium.
Mam słabe rzeczy.
No ja już któregoś rebirfa miałam tutaj w tej grze. W sensie już któryś raz z kolei miałam ten. Yy, jak to się nazywa?
Rebirth.
No rebirth, ale ogólnie to, że wiesz, nazbierałam całe i teraz mam dużo lepsze. Dobra. Kończę to. Trochę pozbierałam. Miło było z wami znowu grać. I z Maxem oczywiście. Trzeba będzie dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie odpalić.
Tylko że w to się gra, jak chcesz tyle, ile ja najwięcej zagrałem,
Ile z tatą mieliście dni?
pięćset trzydzieści dziewięć chyba w pięć sześć godzin.
O cię kręcę, nie, to tyle nie będziemy grać, ale trochę po...
To będzie taki fajny odcinek.
Trochę, trochę pogramy. Nie no, tyle to nawet...
Będziesz... Co?
Tyle to nawet nie ma opcji, że będę grała.
Dlaczego?
No nie, no co ty, tyle przed kompem? Nie, nie. To ty z tatą możecie tak nagrać, ja nie nagram takiego czegoś na pewno. Tak więc na chwilę obecną się żegnam. Miło było, dzięki.
Bo też zobaczyć nie nawet.
Pa. Max, żegnasz się?
Pa!